Słuchajcie, grałem sobie poza odcinkiem chwilę, no i spotkam go. Shiny Grubbin. Łapiemy go. Od razu nawet, bez obijania. Wiem, że nawet tamten odcinek, nie wiem w sumie, czy już się... Nagrywam od razu kolejny odcinek. Nie wiem, kiedy on się... O nie, ten Pokémon... Dobra, ale no będę łapać. No, bo ja chcę mieć Grubbina. Shiny Grubbin. O ja. Dobra. Łapiemy. Łap się, proszę. No nie! Ucieka, kurczę. Ciągle. No to muszę coś zrobić, żeby on nie uciekł. Ja tak tutaj słaby. Rock Smasha może użyję. Nie będzie... Proszę, nie zabijaj go. Dobra, Rock Smash tutaj działa. To jest nieefektywne. Wpadam mu jeszcze... Dobra, jeszcze jednego Rock Smasha tak użyję. Bo jak widzicie, ekspiłem się poza filmem. Trochę. O! Dobra. Łapiemy go teraz. Łapiemy Shiny Grubbin. O tak. Łapiemy go szybko. Pokeball. Idź! No i proszę bardzo. Złapany! Shiny Grubbin! O tak! Add to Pokédex. Proszę bardzo. I jak byśmy go nazwali? Kolejnym imieniem widza. Wiecie co? Tym widzem będzie oczywiście jakże Fran. Oczywiście tym będzie Franksman. Okej, nazywam. Proszę bardzo. Okej.
Franksman dołącza do naszej drużyny. Widzicie, tutaj expiłem się i no podekspiłem się bardzo, tak podekspiłem. Renata level 10, Magda level 12, Bubles level 12. Teraz będzie trzeba Franksmana również level upować, bo jest na levelu czwartym. Nie wiem, czy teraz tak od razu nagram film. Możliwe, że słuchajcie, nagram. Okej. To chodźmy po prostu dalej. Zaczynam film od takiego właśnie, sobie ekspiłem po prostu poza filmem. A, atakuje nas kolejny Pokémon. Seaweed. Ja tutaj Magdą wchodzę, no niestety. A jakbym Littenem tutaj wchodził, to no bardziej było super efektywne, ale i tak rozwalam ich na hita, bo to nie są trenerzy, tylko są zwykłe Pokémony po prostu, które mucę. Franksman zdobywa expa i właśnie Franksmana będziemy dzisiaj expić. Okej. Chodźmy po prostu dalej. O tym dziad jakiś. Chodźmy po prostu dalej. Okej. Droga numer 2 dalej. Kolejny Pokémon atakuje. Kto to jest? Morlal. Pokémon baśniowo-trawiasty. No ale my już mamy. No, nie będę łapać Morlala. Chcę bardziej takie Pokémony, no takie bardziej, no. Takie bardziej takie kozackie, no tutaj łapać. I jestem w kolejnym mieście, w którym, słuchajcie, jest chyba gym leader, już Brock. Nie wiem, czy to, słuchajcie, będzie Brock, czy kto inny, nie wiem. Dobra. O, ktoś ma Chikorita. Dobra, ja uleczam oczywiście Poki. O, Chikoritkę to bym sobie chciał. Chikorita, Chica! A mogę Chikoritę? Do centra, na Nuka. Gada w innym języku. To na pewno z innego kraju. Co? O nie, my chyba teraz będziemy przejść. Nie, chyba tutaj nie będzie jeszcze Brocka. Nie będzie Brock. Walka z Brockiem chyba. Właśnie w tym mieście, słuchajcie. O nie.
Dzieciaczane robacze dzieciaki, jak to mówię. Mam już ich dosyć. Co oni mi zrobili to normalnie? No nie, no. Będą mieli... O, jakiś karate ziom. Nie da. O, jestem fanem. Dostałem Black Belta. O, nie wiem, co ten item robi. Ale może dam mu komuś. Ten item komuś. Dobra, co on robi? Kiedy jest trzymany przez Pokemona, boostuje determinację walczących typów. Dobra, dam to Piki Pek Magdzie oczywiście, bo Magda z pasem czarnym tutaj, bo ona ma walczący typ. Jest, słuchajcie, gym leader. Chodźmy tam. Będziemy walkę z gym liderem toczyć. Czy oczywiście z Brockiem. Czy z kimś innym, nie wiem kto tu jest. Okej, chodźmy po prostu. Którędy ja mam tam wejść? Takie otoczone tędy? Tak, tędy. O nie. Okej. Sala. Ja ustawię sobie... Jakby to był po prostu zwykły Brock, to on by miał Pokemony kamienne, a na kamiennym ustawię sobie pierwszego Bublesa. Jakieś jajko. O nie, ja dostałem jakieś jajko chyba. Tak, dostałem jakieś jajko. Ej, dobra, dostaliśmy jajko. Ciekawe z czego... Co z tego jajka się wykluje. Dobra, mamy jakieś jajko. Chodźmy po prostu dalej do Brocka. O tak. Dobra. No niech to. Ona mówi jak poradnik, coś tam, jakiś poradnik. Dobra, nie potrzebuję. Zmieniać drużynę. Co? Co nie? <laughs> To nie jest Brock. O nie, a Hio Han Ha Hu He Hana. To da estos Dareka de Petra. Dobra, gada po jednym języku. Bitwa, jaka dziwna bitwa. Camper Eliza.
Geodude. Alolański Geodude. Proszę bardzo. O, właśnie dlatego chcemy się expić, bo słuchajcie, 13 poziomy. Oczywiście wchodzę super efektywami, bo wchodzę trawiastymi atakami. Ała. Rzut skałami. O nie, ile to zdaje. Dobra, Geodude pada. Ile expa? Jeny, ile expa? Renata poziom 11. Uczy się Lira. Nie, nie uczymy się Lira. Bo Lir co robi? Może zamiast Growla. Growla nauczymy się Lira. Okej. Magda. Franksman. O, Franksman tutaj poziom 5. Franksman poziom 6. Co? Co? Dlaczego z jaj... Dlaczego jest napisane egg i to jest Helioptile? Czy tam ten Pokémon? Egg uczy się Thundershocka? Co jest? Nie, nie, <laughs> nie. Co to ma być? Co? Czyli co ja się Egg teraz wykluł? Co? Przynajmniej wiem, kto tym Eggiem będzie. Ja się, słuchajcie, wrócę do centrum Pokémon. Okej, wracamy się. Idziemy zaraz na Brocka. Nie, to nie jest Brock, to jest ktoś inny. Idziemy na tego dziwnego typka, kimkolwiek jest. Okej, uleczmy, uleczaj Pokemony moje. Oczywiście razem z jajkiem ulecza. Bo jakże. Okej. Idziemy dalej. Idziemy teraz. Idziemy stoczyć bitwę z Gym Leaderem. Oh yeah. To ja właśnie czuję.
Ta bitwa będzie kozacka, okej. Wchodzimy. Idziemy. Nie mogę tego przetłumaczyć, bo to jest wiadomo po innym języku. No ale tylko zrozumiem, że on ma typy kamienne. Okej, dobra, walczymy z tobą, kimkolwiek jesteś. Kto to jest? Petra, lider Petra. Chce walczyć. Wysyła Rockruff. Shiny Rockruff. O ja. Dobra, idź Bubbles. Kozacki, jak pięknie. Double Teama używa. Ale kozacki. No tutaj shiny są częstsze. Ja używam ataku dzikim pnączem. Ale no, o nie, Rockruff używa Protecta. Rockruff się chroni przed moim atakiem. To jeszcze raz atakuje. O nie, on atakiem błotnym. A osłabia mi celność. No nie, nie trafiłem. Niech to. Nie, roll out. Dobra, atak uniknięty, Rockruff. Pokonany, proszę bardzo. Zdobywam expa. Bubbles level 13. Uczy się zakochującego czegoś tam. Sprawdzę. Sprawdzę, co to robi. Valley Kiss. Nie, nie będę tego uczyć chyba. Trudno, nie uczę tego ataku. Jeżeli później będę żałować. Dobra, Egg również. O, Aaron teraz, proszę bardzo. Okej, atak dzikim pnączem. O nie, tutaj już nie jest takie efektywne. O nie, zmieniam, słuchajcie, Pokemona. Wejdę Renatą. Renata, idź. Metalowy pazur. No właśnie, to nie jest aż tak efektywne. Ja wejdę MBR-em teraz. Bo stalowy to... Nie, tylko nie Rock Tomb. Uuu, rozwali mi na hita. O nie, to...
Wiem, że jak wejdę teraz Bublesem, on mi będzie mógł go zniszczyć. Używam potki chyba. Potka na Bublesa. Bubles HP jest uleczone. On tackle. Okej, to teraz ja mogę iść tym dzikim pnączem. Nie, i teraz Rock Tomb, proszę nie rozwalaj mnie. Nie! No nie. O Magdą nic nie zrobię. Co się stało? Ulepszył sobie defę. A może wejdę Rock Smashem. W końcu. No nie potion, jeny! Super efektywna, on sobie tylko... Dobra, coś tam. O, defę, dobra. Osłabia jeszcze raz Rock Smash, proszę pierwszy. Potiony ciągle używa, co za baba. Rock Smashem, dawaj, niszcz go. Kurczę, no. Dobra. Aaron padł. Proszę bardzo. Teraz kogo ona wysyła? Dobra, Magda level 13. Super Sonika uczy się. O, to dobry atak. Franksman. Franksman tutaj poziom 7. Uczy się Mudslapa. Dobra, Egg też poziom 7. Minior. To już zostawmy Magdę, bo na pewno nie weźmie. Uuu, ta Minior. Ta... Ile? Który poziom? Super Sonika może? Nie, Rock Smasha. No nie! Nie mówcie, że ja to przegram. Franksman. Proszę, nie. Idę się podekspić. Niech to. Tylko marnuję pieniądze, no co za... Muszę się, słuchajcie, podekspić i to ostro. Tak, 16 poziomy będą ok. Słuchajcie, podekspimy się.
Okej. Ja już się zabieram do ekspienia. Nie wiem, czy mam... A zrobię to na odcinku już chyba. To ekspienie nawet, nie wiem. Dobra, nie musisz do mnie gadać. Milion słów na godzinę. Okej, ja pójdę do tego lasu. Nie, no drogę numer 2. Lag. Lag. Dobra. Słuchajcie, kończę ten odcinek. W kolejnym odcinku się po prostu podekspię. Jak właśnie ten odcinek się pewnie pojawi, jak dobijecie tamtym odcinkiem łap te 3, to wtedy go wrzucę. To więc trzymajcie się. Do zobaczenia. No i cześć.